Siemaneczko, z tej strony SwagWolf. Dziś wam chciałem pokazać trzy lalki, które są, wiem, że dla mnie to jest niepodobne do mnie, ale to nie podoba. Ale to nic. Więc jest Monster High. Teraz wam opowiem. Pierwsza to była taka, którą się zamieniłam za Abby, którą teraz właśnie pokażę. Mam Clawdeen Wolf i taką dziewczynę, taką iluminatkę. No. No i się po prostu zamieniłam tą pierwszą, więc pokażę tamtą jako pierwszą. Więc zaczynamy. 1000 łapek w górę. <laughs> Żartuję. 4 łapencje w górę, bo i tak według mnie 2 łapencje to już będzie za mało. Będzie po prostu trudno do zbierania. Więc 3 albo 4 i kolejny odcinek z, nie wiem, czegoś. Wiem, że będę też nagrywać horrory. Tak jak Disowski lub w ogóle takie. Spadaj. Spadaj. Okej. <laughs> Mój koteł spadło. Spadnął sobie. Super, pierwsza jest taka trochę niezbyt się nią bawię, więc ma włosy takie rozczochrane. Oj, sorry, nie zauważyłam, że to przybliżam. Takie włosy dziwne. Tutaj zrobiłam jej to. Widzicie, według mnie to kółko jest takie iluminatowe. Tak wygląda, nie mam dla niej imienia, może się nazywać Dzenni i to wszystko o niej. Nie chcę mi się dalej o niej opowiadać. Wiecie, jak ją dostałam. Znaczy, ją kupiłam w Aździe. To, co teraz wam pokażę, bo ona jest następna. Ją zamieniłam się właśnie. To jest Abby. Tak ona wygląda. Ta noga jest taka, bo ją musiałam przykleić, bo się oderwała. To miała pasek, ale go zgubiłam. O tak. Tak wygląda. Mi się ekstra bardzo podoba. Ja nie wiem jak wam. Piszcie w komentarzach, która wam się najbardziej podoba i tyle. I tak. I wiecie, jak ją dostałam. A ją kupiłam w BM-ie, bo jestem w Anglii. Gdyby ktoś nie wiedział. Nie ma ogona. Mi się tak nie podoba. Jak widzicie, ma buty. Tutaj ma ubranie. To. A tak ona wygląda. Tu ma takie fioletowe uszka i to jest Clawdeen Wolf. Tak wygląda. Czekajcie. Tańczą, tańczą, tańczą parabole.
Więc posubskrybujcie, jak w ogóle możecie XD, bo i tak mnie nikt nie ogląda. <coughs> Więc i tak, jak mówię, to był odcinek o lalkach. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że będzie chociaż 3 subskrypcje, bo to będzie już dla mnie ogromny zaszczyt. Widzicie, kłaniam się was, kłaniam. Piu, piu, piu. Więc mam nadzieję, że się spodobał. Swag Wolf wasz żegna. I buzaki dla moich kochanych idolów. Tak? A jeśli nie, to nie, okej? Więc bye, bye bye.